Witam serdecznie na wieczornym spotkaniu, na wieczornych refleksjach. Parę myśli, parę uczuć i o sytuacji, jaka jest wśród nas, bo duchowość oznacza życie w tym środowisku, w którym żyjemy, w którym się obracamy, w którym widzimy, słyszymy i odczuwamy. Nie można tego oderwać jedno od drugiego. Aby była harmonia w przyrodzie i piękno w przyrodzie, muszą być spełnione pewne warunki. A ponieważ w tym wszechświecie niekoniecznie jest harmonia i piękno tylko, bo widzimy, że są również i inne rzeczy. Stąd musimy umieć połączyć życie nasze wewnętrzne, ciesząc się do środka, bo całe piękno jest w środku nas. Nawet jak widzimy go na zewnątrz oczami, to ono i tak jest w nas. To tylko takie pozory. Wydaje nam się, że to piękno, które widzimy, że ono jest zewnętrzne i to do nas należy. Nie, tak nie jest. Ono należy do duszy. Wszystko jest w środku nas. Dlatego ojciec Pio mówił, że należy się cieszyć do środka. I takie rzeczy trzeba umieć połączyć, rzeczywistość z wewnętrzną twierdzą, o której mówiła święta Teresa Wielka, <clears throat> żeby wejść w tą twierdzę i widzieć, patrzeć na ten świat, ale nie za bardzo się wychylać, <laughs> bo jak się za dużo wychylimy, to nas pożrą dzikie zwierzęta, które nie są oswojone, a jest ich mnóstwo. Więc musimy to umieć rozpoznać, oszacować, i w jaki sposób mamy żyć, aby było dobrze. No, wiadomo, że żyjemy w tym świecie, w tej Polsce, w tej krainie, w tym województwie, każdy w swoim, w każdym swojej mieścinie, mieście, wsi, no i w swoim domu. I wszystko róbmy, aby w tym domu była harmonia, o ile się da, chociaż trochę, żeby było tej harmonii i spokoju. Tak samo chcemy, aby w państwie był spokój i harmonia. Jeśli nie ma tej harmonii, świadomie ją odrzucają niektórzy, to oznacza, że jest brudna walka, brudna walka. A brudna walka oznacza, że są to brudne dusze po prostu. Brudne dusze walczą brudno. Czyste dusze, piękne, delikatne, walczą pięknie. To znaczy upominają się, pokazują Jak powinno być? <clears throat> I według mnie w przyszłym parlamencie w ogóle na urzędzie, już mówiłem to nieraz, setki razy, powinna być osoba odpowiedzialna, delikatna i nie walcząca, bo tu nie chodzi o walkę. Ma być logika i harmonia, i pokój, i spokój. To jest najważniejsze. Jeśli tego nie będzie, no to będzie ta brudna walka. Jak wspomniałem, walczą brudno ci, którzy mają brudne dusze. Jak widzimy w telewizji te osoby, które tak brzydko mówią i tak hejtują, to znaczy, że mają brudne dusze. Proste. <clears throat> Więc najlepiej, żeby rządzili państwem i na samej górze byli ludzie o świadomości systemu miłości. To by było najlepsze, bo oni nie walczyliby, tylko by służyli. Służyli miłości, służyli innym. <clears throat> Pewno, że potyczki różne wszędzie są, nawet w rodzinach, ale one szybko mijają i dalej rodzina trwa. Tak samo i urządzących może być różnie, bo będzie demokracja bezpośrednia, no to będą już mogli ludzie sami decydować o tym, kogo wybrać, z kim przebywać i komu powierzyć władzę. <clears throat> Więc moim zdaniem powinni to być ludzie systemu miłości. I ktoś z systemu miłości powinien być premierem i prezydentem albo jakimś takim kanclerzem, bo w przyszłości to będzie właśnie taka osoba duchowa, będzie miała większą władzę, jak ojciec Pio mówił, ale nie będzie to król na pewno. To słyszałem osobiście, mi to ojciec Pio mówił. Więc <clears throat> taki temat powinien się przewijać w naszej świadomości i promować system miłości, gdzie się da. Bo to jest wiedza uniwersalna, bo ludzie systemu miłości mają pięknych siedem cnót, albo siedem darów Ducha Świętego, albo, jak to po kościelnemu, albo siedem nutek sprawiających, grających na uniwersalnych odczuciach i uniwersalnej wiedzy, która nie promuje nienawiści, nie promuje jakichś szczególnych rytuałów religijnych, nie promuje ateizmu, nie promuje złego, tylko dobro, piękno i spokój. Tak to powinno wyglądać. To przeczytam kilka myśli, a może raczej jedną widzę, bo mam taką jedną dłuższą. <clears throat> <clears throat> Z trzeciego tomu. Spopularyzowane struktury ludzkiego wizualnego życia, oparte na projekcji ciała i umysłu, wiążą nas chemicznie i energetycznie z tym chaotycznym życiem. Wszystkie przewidywane nawet zależności dotyczą ostatecznie starości i śmierci. Innych alternatyw i prezentujących metod odnoszących się do przemijalności po prostu nie ma. Systematyzacja życia materialnego polega na tym, że ono wciąż odchodzi, przemija. Postęp polega właśnie na tym, że on odpowiada nabieraniu prędkości w kierunku zwijania się i kurczenia. Człowiek po 40, centymetr na 10 lat kurczy swój organizm. To naukowy dowód. Procedura jest dość niesamowita. Im większy postęp cywilizacyjny, techniczny i tak dalej, tym to zwijanie jest przyspieszane, a niepamięć o przemijaniu człowieka, o jego duchowym organizmie, duszy rozszerza się. A więc w miarę zwiększenia się sił fizycznych, mechanicznych, w metodach indywidualnych i zbiorowych działań pojawia się przeciętność poszukiwania ducha. Hyde Park materialnych, nieodpowiednio sformułowanych pomysłów wytwarza taki wrzask i awantury o kształty doczesne, że nie może być mowy o zwróceniu uwagi nawet na osobistą śmierć, której atestacją jest trup i grobowiec. <clears throat> Myślimy, że nas śmierć ominie? Oszukujemy się. Nie trzeba wielkiej filozofii, żeby przekonać się o własnej śmierci. Ale ludzie nie są nią zainteresowani. Wolą umierać w mękach, podniecając się sztucznie przedmiotami swoich osiągnięć naukowych oraz badań z zakresu medycyny. Wierzą, że one przywrócą im wieczne zdrowie. Złudzenie. Zadowalają się atrapą życia, imitacją.
Poszukują czegoś oryginalnego, ale nie wiedzą na czym to poszukiwanie ma polegać i gdzie tego szukać. Taki jest przekład doświadczeń ze światem materialnym. Gra bardzo niebezpieczna, jeśli ktoś połknie haczyk materializmu. Postęp cywilizacyjny, jak do tej pory, raczej zniszczył nasz postęp duchowy. Czy uda się nam to odkręcić i sięgnąć po prawdziwą cywilizację systemu miłości, cywilizację czystego powietrza i charakteru? Więc <clears throat> czystość naszej świadomości przekłada się na czystość życia w tej materii. Jeśli mamy brudne rzeki, jak było za komuny, nie było filtrów i tak dalej, wszystko wylewali z fabryk do rzek, no to brudne dusze wylewały i brudziły planetę. Dzisiaj jest podobnie, zresztą ojciec Pio też mówił, że jednak mimo wszystko trujemy tą planetę. Ten Zielony Ład to nam jakiś procent ma racji na pewno, ale oczywiście to przesada. Ojciec mówi, że jest zatrute powietrze, woda i ziemia. <clears throat> Ziemia, jedzenie. Więc jest, bo tych trucizn wylewają straszne ilości. Można to osiągnąć. Gdybyśmy byli bardziej duchowi, nasze zdobycze techniczne byłyby o wiele wyższe i nie trulibyśmy powietrza. Samolotami dzisiaj trują chemtrails, przecież to znamy, nie? Wody też coś tam jakieś różne wpuszczają. Łatwo jest zatruć planetę, naprawdę. Zobaczmy, co się dzieje w morzach, na dnie, ile śmieci. Miliardy ton śmieci w morzach, a plastik pływa milimetr pod powierzchnią wody, pełno plastiku, więc jest zatruta. No ale przyroda by potrafiła sobie to trochę odkręcić, ale trzeba temu pomóc, czyli znaleźć technologię free energii, czyli ze słońca jak najbardziej. Są już takie pomysły, ale to, co w tej chwili jest fotowoltaika, te inne rzeczy, wiatraki, to już w ogóle do odstawki to jest katastrofa. To jest dopiero zanieczyszczenie planety, te wiatraki właśnie. Na morzu, w miastach, wszędzie. No, w lesie już chcą stawiać. Ten rząd to już oszalał kompletnie. Bo ktoś robi interesy, zwłaszcza Niemcy i inni tam, a my się tylko patrzymy i klaskamy im, a wykorzystują nas jak nie wiem co. Więc trzeba zdobyć energię Wewnętrzną. Dusza ma ogromną energię i trzeba odnaleźć taki sposób, taką technologię stworzyć, by można było przerabiać węgiel i produkty z ziemi, które by były ekologiczne i piękne. Można to zrobić, jest taka szansa, ale też można jakieś inne reaktory stworzyć, które by z powietrza czy ze słońca czerpały energię i dawały nam prąd i inne rzeczy bardzo potrzebne i konieczne do życia. To tyle na tą wieczorną refleksję. Pa, pa.
Niech będzie jak rzeka nieujarzmiona, niech płynie, gdzie serce ją poniesie. Bez mostów z zazdrości i tam z przymusu, bez pytań, dokąd, z kim, czy wrócisz. Niech oczy spotkają się jak obłoki, na chwilę, na wieczność, na jedno teraz. Niech dusze zatańczą bez lęku o jutro, bez przysiąg, że zawsze, że nigdy, że razem, bo wolna miłość to odwagi test. Czy potrafisz kochać, nie mając? Czy umiesz patrzeć, nie więżąc spojrzeniem? Czy zdołasz trwać, choć ona nie zostaje? Niechaj będzie jak pieśń na ustach wędrowca, co nie szuka mety, lecz sensu w drodze. Niech będzie święta, lecz nie uświęcona, prawdziwa jak łza, co spada w milczeniu. Bracie, kto raz wolną miłość pozna, ten już nie zadowoli się półprawdą.
Ale i z nią nie znajdzie łatwego spoczynku, bo to miłość dla tych, co nie boją się prawdy, i dla tych, co umieją odejść, nie przestając kochać. To racie, kto umieją odejść, nie przestając kochać.